Jak przebiegły rozmowy pokojowe? ZEŁEŃSKI oskarża USA o sianie rosyjskiej propagandy. Trump wściekł się na Zełenskiego po jego wypowiedzi. Rzeczniczka Komisji Europejskiej o słowach Witkoffa. BRZOSKA przedstawił ciekawe pomysły deregulacji. W poniedziałek wieczorem w stolicy Arabii Saudyjskiej, Rijadzie, zakończyły się trwające około 12 godzin rozmowy między delegacjami Stanów Zjednoczonych i Rosji dotyczące konfliktu na Ukrainie. Agencja prasowa, powołując się na rosyjskie media, poinformowała, że wspólne oświadczenie obu stron zostanie opublikowane we wtorek. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow zaznaczył wcześniej, że grupy ekspertów z Moskwy i Waszyngtonu nie planują podpisywania żadnych dokumentów po konsultacjach w Rijadzie. Rosyjską delegację reprezentowali m.in. Grigorij Karasin, przewodniczący Komisji Spraw Zagranicznych Rady Federacji, oraz Siergiej Biesieda, doradca szefa Federalnej Służby Bezpieczeństwa. Obaj dyplomaci są objęci zachodnimi sankcjami, a media i komentatorzy wskazują, że nie mają oni realnego wpływu na decyzję Kremla. Delegacji USA przewodzili Andrew Peek, wysokiej rangi przedstawiciel Rady Bezpieczeństwa Narodowego, oraz Michael Anton, dyrektor do spraw planowania politycznego w Departamencie Stanu. Kreml zapowiadał w niedzielę, że głównym tematem rozmów będzie przywrócenie funkcjonowania tzw. Inicjatywy Czarnomorskiej. Departament Stanu USA poinformował, że dyskusje będą prowadzone na szczeblu ekspertów bez udziału amerykańskich urzędników w randze ministra. Również w niedzielę w Rijadzie odbyło się spotkanie delegacji USA i Ukrainy. Minister obrony Ukrainy Rustem Umierow, przewodniczący ukraińskiego zespołu, określił rozmowy jako produktywne i treściwe, koncentrujące się na kwestiach bezpieczeństwa oraz ochrony obiektów energetycznych i infrastruktury krytycznej. Na dzień dzisiejszy jest zaplanowane kolejne spotkanie przedstawicieli USA i Ukrainy. W poniedziałek po posiedzeniu swojego gabinetu Donald Trump poinformował dziennikarzy, że Stany Zjednoczone osiągnęły porozumienie z Ukrainą w sprawie umowy dotyczącej minerałów ziem rzadkich. Ukraina dysponuje bogatymi złożami cennych metali i minerałów ziem rzadkich, takich jak tytan, lit, uran, grafit, beryl i mangan. Znajdują się tam również zasoby węgla, ropy naftowej i gazu, których wartość szacuje się na miliardy dolarów. Znaczna część tych złóż leży jednak na terenach okupowanych przez Rosję. Trump odniósł się do niedzielnego spotkania amerykańskiej delegacji z ukraińskimi urzędnikami oraz poniedziałkowych rozmów z rosyjskimi przedstawicielami w Arabii Saudyjskiej. Głównym tematem dyskusji było zawieszenie broni na Morzu Czarnym. Jednak Trump zaznaczył, że w związku z jego wysiłkami na rzecz zakończenia trzyletniej rosyjskiej inwazji na Ukrainę pojawiają się również inne kwestie.
Rozmawiamy teraz o terytoriach, liniach demarkacyjnych, energii i własności elektrowni. Niektórzy sugerują, że Stany Zjednoczone powinny przejąć elektrownię, ponieważ dysponujemy odpowiednią wiedzą, powiedział Trump. Podczas posiedzenia gabinetu prezydent odniósł się również do zapowiedzianej wizyty amerykańskiej delegacji na Grenlandii, której przewodzić będzie Usha Vance, żona wiceprezydenta USA. Trump odrzucił krytyczne komentarze, podkreślając, że wizyta nie jest prowokacją, lecz wyrazem życzliwości, a jej inicjatorami byli sami Grenlandczycy. Wielu mieszkańców Grenlandii zwraca się do nas z prośbami o właściwą ochronę i opiekę. To oni do nas dzwonią, a nie my do nich. Zostaliśmy tam zaproszeni, zapewnił. Dodał także, że na Grenlandię może udać się sekretarz stanu USA Marco Rubio, choć wcześniejsze doniesienia wspominały jedynie o doradcy prezydenta do spraw bezpieczeństwa narodowego. Dopytywany o to, kto wystosował zaproszenie dla amerykańskiej delegacji, Trump odpowiedział, że było to wielu, wielu ludzi, w tym niektórzy przedstawiciele władz. Oficjalnym celem podróży drugiej damy jest narodowy wyścig psich zaprzęgów, który odbędzie się w czwartek. Wizytę skrytykowały zarówno władze Danii, jak i Grenlandii. Ustępujący premier Grenlandii, Mute Egede, w oświadczeniu opublikowanym na Facebooku stwierdził, że wizytę amerykańskiej delegacji nie można traktować wyłącznie jako prywatną. Dodał, że do czasu powołania nowego rządu na Grenlandii nie odbędzie się spotkanie z przedstawicielami USA. W marcu na Grenlandii odbyły się wybory, ale nowe władze jeszcze nie zostały ukształtowane. Premier Grenlandii wezwał mieszkańców wyspy do zjednoczenia się w obronie kraju, odnosząc się do antyamerykańskiej manifestacji, która miała miejsce w połowie marca przed konsulatem USA w stolicy Grenlandii. Wzięło w niej udział niemal 1000 Grenlandczyków. Mimo krytyki Trump ponownie zasugerował, że Grenlandia może stać się częścią Stanów Zjednoczonych w przyszłości. Myślę, że Grenlandia będzie czymś, co być może stanie się częścią naszej przyszłości. Uważam, że to ważne. Ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa międzynarodowego. A jeśli spojrzymy na statki wokół Grenlandii, to widać tam Rosję, Chiny, wielu różnych ludzi i wiele różnych miejsc. Nie może być tak, jak jest teraz, powiedział prezydent USA. Wczoraj wieczorem prezydent Zełenski przemówił do narodu ukraińskiego, poruszając najważniejsze kwestie.
Дорогі українці, українки, головне за цей день.
Drogi Ukrainki i Ukraińcy, najważniejsze informacje na dziś.
Зараз в Сумах ще триває рятувальна операція, всі служби залучені, ДСНС України, Національна поліція, медичні служби, наші комунальні.
W tej chwili w Sumach nadal trwa akcja ratunkowa. Wszystkie służby są zaangażowane. Państwowa Służba Ukrainy do Sytuacji Nadzwyczajnych, Policja Narodowa, służby medyczne, nasze komunalne.
Дуже багато постраждалих станом на цей час, відомо про майже 90 постраждалих людей, 17 дітей серед них.
Bardzo wiele osób jest poszkodowanych. Na tę chwilę wiadomo o prawie 90 poszkodowanych osobach. 17 dzieci wśród nich.
В епіцентрі школа, житлові будинки.
W epicentrum szkoła, budynki mieszkalne.
На щастя, діти в школі були в укритті.
Na szczęście dzieci w szkole były w schronie.
Я вдячний усім, хто допомагає людям і всім, хто рятує життя українців.
Jestem wdzięczny wszystkim, którzy pomagają ludziom i wszystkim, którzy ratują życie Ukraińców.
Кожен такий день, всі ночі з російськими ракетами і дронами проти нашої країни.
Każdy taki dzień, każda noc z rosyjskimi rakietami i dronami przeciwko naszemu krajowi, każda doba wojny, straty to ból, to zniszczenia, których Ukraina nigdy nie chciała.
Кожна доба війни – це втрати, це біль, це руйнування, яких Україна ніколи не хотіла. Війну принесли з Росії.
Wojnę przyniesiono z Rosji.
Саме Росію треба війну виштовхувати, саме їх треба змушувати до миру, і саме на них треба тиснути, щоб була безпека.
To do Rosji trzeba wojnę wypchnąć. To ich trzeba zmuszać do pokoju i na nich wywierać presję, aby było bezpiecznie.
Я дякую всім, хто нам допомагає у цьому.
Dziękuję wszystkim, którzy nam pomagają w tym. Dziękuję wszystkim, którzy pracują na rzecz bezpieczeństwa Ukrainy, na obronę naszych ludzi, na obronę naszych miast.
Я дякую всім, хто працює на безпеку України, на захист наших людей, на захист наших міст. Провів сьогодні ставку, різні питання, зокрема, підготовка наших воїнів, модернізація підготовки.
Przeprowadziłem dziś spotkanie, różne kwestie, w tym przygotowanie naszych żołnierzy, modernizacja przygotowania.
Була доповідь генерала Олега Апостола, заступника головкома, щодо змін в підготовці, і це впровадження сучасних методик, а також ми бачили програми тренування, психологічної підтримки, інформаційне забезпечення, робота з партнерами.
Był raport generała Olega Apostoła, zastępcy głównego dowódcy, dotyczący zmian w przygotowaniu i wdrażania nowoczesnych metod, a także widzieliśmy programy szkoleniowe, wsparcie psychologiczne, zapewnienie informacji, współpracę z partnerami, działali.
Є певні питання, які треба вирішувати.
Są pewne kwestie, które trzeba rozwiązać.
І також була доповідь по програмі з контрактом 1824.
I była również relacja na temat w programie z kontraktem 1824 raportowano o pierwszych wynikach programu.
Доповідали щодо перших результатів програми. Ми будемо розширювати її.
Będziemy ją rozszerzać.
Я був на фронті в суботу.
Byłem na froncie w sobotę.
Є запит конкретних бригад.
Jest zapotrzebowanie od konkretnych brygad.
Будемо на цей запит реагувати позитивно.
Będziemy na to zapotrzebowanie reagować pozytywnie.
Буде більше бригад, які зможуть прийняти молодих добровольців.
Będzie więcej brygad, które będą mogły przyjąć młodych ochotników.
Цей досвід треба розширювати на Національну гвардію України та також підрозділи прикордонників.
To doświadczenie trzeba rozszerzyć na Gwardię Narodową Ukrainy oraz również na oddziały Straży Granicznej.
Всі ефективні підрозділи в силах оборони мають отримати всі можливості розвиватись і збільшувати потенціал нашої держави, нашої стійкості.
Wszystkie efektywne oddziały w siłach obronnych muszą otrzymać wszelkie możliwości rozwijać się i zwiększać potencjał naszego państwa, naszej odporności.
Також сьогодні були наради щодо дипломатичної роботи.
Dzisiaj także odbyły się narady dotyczące pracy dyplomatycznej.
Нещодавно я говорив з міністром оборони Рустемом Умєровим.
Niedawno rozmawiałem z ministrem obrony Rustemem Umierowem.
Вчора відбулася зустріч з американською командою.
Wczoraj odbyło się spotkanie z amerykańskim zespołem.
Сьогодні представники Сполучених Штатів Америки говорили з командою війни, з представниками Росії.
Dzisiaj przedstawiciele Stanów Zjednoczonych Ameryki rozmawiali z zespołem wojennym, z przedstawicielami Rosji.
Після того знов зустріч української та американської команд.
Następnie znowu spotkanie ukraińskiej i amerykańskiej drużyn.
Я очікую також і нової доповіді.
Oczekuję również nowego raportu.
Нам потрібен рух до реального миру, до гарантованої безпеки.
Potrzebujemy ruchu w kierunku prawdziwego pokoju, do gwarantowanego bezpieczeństwa i to jest nam wszystkim potrzebne.
Це нам потрібно усім.
W Ukrainie, w Europie, w Ameryce, wszyscy na świecie, którzy pragną spokoju w stosunkach międzynarodowych.
В Америці, усім світу, хто хоче спокою в міжнародних відносинах. Росія є єдиним суб'єктом, який затягує цю війну
Rosja jest jedynym podmiotem, który przedłuża tę wojnę
і знущається з наших людей і з усього світу.
i szydzi z naszych ludzi i z całego świata.
І щоб дотиснути Росію до миру, потрібні сильні речі, сильні кроки.
I aby zmusić Rosję do pokoju, potrzebne są silne rzeczy, silne kroki.
Ми готові підтримувати кожну сильну ініціативу, яка зробить дипломатію більш результативною.
Jesteśmy gotowi wspierać każdą silną inicjatywę, która uczyni dyplomację bardziej skuteczną.
А це означає, треба тиском змушувати Росію до бажання
A to oznacza, że należy presją zmusić Rosję do chęci zakończyć wojnę.
закінчити війну. Це санкції, це підтримка України, це міжнародна координація.
I to są sankcje, to jest wsparcie Ukrainy i to jest międzynarodowa koordynacja.
Ми готуємо на цей тиждень і предметну роботу з нашими європейськими партнерами заради конкретних безпекових кроків, спільних безпекових кроків.
Przygotowujemy na ten tydzień i konkretną pracę. I z naszymi europejskimi partnerami w celu podjęcia konkretnych kroków bezpieczeństwa, wspólnych kroków bezpieczeństwa.
Значна частина Європи готова до конкретної безпекової роботи, і це дуже добре.
Znaczna część Europy jest gotowa na konkretne działania w zakresie bezpieczeństwa i to bardzo dobrze.
Я дякую всім, хто з України.
Dziękuję wszystkim, którzy są z Ukrainą. Chwała Ukrainie.
W nocy z poniedziałku na wtorek Donald Trump skrytykował Wołodymyra Zełenskiego, który oskarżył amerykańską administrację o uleganie propagandzie Rosji. Moi ludzie są pod wpływem, by zakończyć tę wojnę, powiedział w poniedziałek Donald Trump, odpowiadając w ten sposób na zarzuty prezydenta Ukrainy. Wołodymyr Zełenski zasugerował w najnowszym wywiadzie, że administracja Trumpa jest pod wpływem Rosji i wierzy w kremlowską propagandę. Prezydent USA podkreślił, że zarówno Ukraina, jak i Rosja pragną zakończyć wojnę. Oni są pod takim wpływem, by zakończyć tę rzeź, bo Ukraina chce ją zakończyć. Myślę, że musi ją zakończyć i Rosja chce ją zakończyć, powiedział Trump podczas poniedziałkowego posiedzenia gabinetu. Prezydent USA odpowiedział w ten sposób na sugestię prezydenta Ukrainy, Wołodymyra Zełenskiego, który w wywiadzie dla tygodnika Time stwierdził, że niektórzy ludzie w otoczeniu Trumpa są pod wpływem rosyjskiej propagandy. Jak napisał tygodnik, Wołodymyr Zełenski zauważył, że przedstawiciele Białego Domu zaczęli wierzyć Władimirowi Putinowi na słowo. Nawet jeśli informacje amerykańskiego wywiadu temu przeczyły, jak w przypadku rzekomego otoczenia ukraińskich wojsk przez Rosjan w obwodzie kurskim. Uważam, że Rosji udało się wpłynąć na niektórych ludzi w zespole Białego Domu. Sygnał od Rosji dla Amerykanów był taki, że Ukraińcy nie chcą zakończenia wojny i że należy coś zrobić, aby ich do tego zmusić, powiedział ukraiński prezydent. Oskarżany o powielanie rosyjskiej propagandy był w ostatnim czasie główny negocjator USA w rozmowach z Rosją Steve Witkoff. Referenda na terenach ukraińskich okupowanych przez Rosję były absolutną farsą i zostały przeprowadzone pod przymusem, stwierdziła w poniedziałek w Brukseli rzeczniczka Komisji Europejskiej Anitta Hipper. Wypowiedziała te słowa podczas konferencji prasowej, odpowiadając na pytanie dotyczące komentarzy, które specjalny wysłannik USA do spraw Bliskiego Wschodu Steve Witkoff wygłosił w weekend w rozmowie z amerykańskim dziennikarzem Tuckerem Carlsonem. Witkoff wskazał, że głównym problemem w zakończeniu wojny rozpoczętej przez Rosję przeciwko Ukrainie jest Krym oraz cztery tak zwane regiony: Doniecki, Ługański, Chersoński i Zaporoski.
Terytoria, które Rosja nielegalnie anektowała, łamiąc prawo międzynarodowe. Są tam rosyjskojęzyczni mieszkańcy. Odbyły się referenda, w których zdecydowana większość ludzi wyraziła chęć bycia pod rządami Rosji. Myślę, że to jest kluczowa kwestia tego konfliktu, powiedział Witkoff. Referenda w 4 ukraińskich obwodach zostały zorganizowane we wrześniu 2022 roku w sposób niezgodny z prawem. Mieszkańców de facto zmuszono do udziału w głosowaniach, a wyniki referendów, według powszechnej oceny niezależnych obserwatorów, zostały sfałszowane. Rzeczniczka Komisji Europejskiej, Anitta Hipper, zaznaczyła również, że stanowisko Komisji Europejskiej w sprawie rozmów pokojowych jest bardzo jasne. Po pierwsze, to Ukraina decyduje o rzeczywistych warunkach, a po drugie, nic o Ukrainie bez Ukrainy. W obliczu ciągłych ataków Rosji widzimy, że nie można jej ufać. W weekend w atakach na Ukrainę, w tym na Kijów, zginęły 3 osoby, w tym 5-letnie dziecko. To pokazuje, że Rosja nadal musi udowodnić swoją prawdziwą wolę polityczną, aby zakończyć swoją nielegalną i niesprowokowaną agresję, dodała rzeczniczka Komisji Europejskiej. W poniedziałek w obronie Steve'a Witkoffa, który sugeruje, że rosyjskie żądania terytorialne są zasadne, a ambicje Putina ograniczone tylko do kilku regionów Ukrainy, stanął wiceprezydent J.D. Vance. Steve Witkoff to świetny facet, który wykonuje niesamowitą robotę. Ludzie, którzy go krytykują, są wściekli, że odnosi sukcesy tam, gdzie oni przez 40 lat ponosili porażki. Okazuje się, że duża część dyplomacji sprowadza się do prostej umiejętności. Nie bądź idiotą, napisał Vance na platformie X. Pytana o wypowiedzi Witkoffa dotyczące uznania zasadności rosyjskich roszczeń terytorialnych, rzeczniczka Departamentu Stanu Tammy Bruce nie była w stanie udzielić jasnej odpowiedzi, czy wyraża on stanowisko administracji w tej sprawie. Odbywa się wiele rozmów, ale zdecydowanej większości z nich nie mogę skomentować, powiedziała Bruce, dodając, że głównym celem USA jest osiągnięcie pokoju i ratowanie ludzkiego życia. Rafał Brzoska wziął udział w naradzie zespołu do spraw deregulacji i przedstawił ciekawe, sprecyzowane pomysły.
Utworzyliśmy, nie ukrywam, swego rodzaju siódemkę takich kluczowych obszarów, które jesteśmy przekonani, że będą miały duży impact społeczny, ale też prorozwojowy. Zależy nam na tym, aby regulacje, nieważne kiedy były wprowadzane, przestały być hamulcem, a były katalizatorem. I takich obszarów jest 7. Ta siódemka nie oznacza, że tylko z tych obszarów proponujemy nasze deregulacyjne projekty, ale zdecydowana większość z nich, pewnie 80%, jak w zasadzie Pareto, będzie dotyczyła właśnie tych obszarów. I tutaj numerem 1, szanowni państwo, myślę, że nie powiem nic nowego, w badaniach opinii publicznej zawsze pojawia się zdrowie, pojawiają się słabsi, osoby niepełnosprawne, dlatego nie bez kozery ten pierwszy obszar jest tak ważny dla nas. Zależy nam na tym, aby Nie tylko eliminować czasami przepisy z 97 roku, które, jak już to wielokrotnie mówiliśmy, nie chcę się powtarzać, ale uwłaczają godności człowieka, zwłaszcza tego niepełnosprawnego, ale również właśnie regulacje, które być może były dobre w swoim zamyśle, jak słynny posiłek w szkole i w domu, ale odnawianie wniosku co miesiąc naprawdę nie ma sensu, spowalnia samorządy, ponownie jest uwłaczające dla wnioskującego. Przecież sytuacja finansowa osoby o niskich dochodach nie zmienia się z miesiąca na miesiąc. Drugi ważny obszar to to, o czym pan premier był łaskaw już wspomnieć, to jest to starcie podatnika z machiną państwa. I bardzo ważne, my nie atakujemy urzędników, szanowni państwo. Zależy nam na tym, aby urzędnikom pracowało się lepiej, efektywniej, by nie było sytuacji, w których oczekują jednych załączników w wersji papierowej, a później tych samych załączników w wersji elektronicznej i jedne i drugie muszą weryfikować. Bo po co? Domniemanie niewinności podatnika, uproszczenie podatków, zwłaszcza dla MŚP i poprawa ogólnej relacji właśnie w zakresie kontaktów z administracją jest absolutnie dla nas ważna i kluczowa. Szanowni Państwo, nie wiem, czy Państwo zdajecie sobie sprawę z tego, ja również o tym nie wiedziałem, ale dokonaliśmy przeglądu, nie my, ale sztuczna inteligencja, całej bazy polskiego ustawodawstwa i wszystkich przepisów. Wiecie Państwo, ile przepisów instrukcyjnych jest w naszych wszelkiego rodzaju przepisach? Ponad 20 tysięcy. Czyli ponad 20 tysięcy przepisów mówiących, że jakaś decyzja administracyjna najczęściej musi być wydana w jakimś konkretnym czasie. Wiecie Państwo, w ilu przypadkach w tym instrukcyjnym terminie, na tych przypadkach, które badaliśmy, ten termin jest zachowany? W mniej niż 10%. To oznacza, że mamy fikcję, którą warto zmienić. I oczywiście nie zmienimy 20 tysięcy przepisów. Nie taka jest nasza rola, ale znowu wyselekcjonowaliśmy 300 obszarów czy 300 przepisów, w których ten impact społeczny jest największy, czyli najwięcej nas, Polek i Polaków, styka się z jakimś terminem, który jest niedochowany i będziemy zupełnie transparentnie też ze stroną społeczną, związkową, też ze stroną urzędniczą przeglądać te projekty w taki sposób, aby te terminy były rzeczywiście realne, aby wykorzystywały wielki wysiłek cyfryzacyjny w naszym państwie, który przez ostatnie lata został dokonany, ale zgodnie z tym, co pan premier też był łaskaw powiedzieć, jeżeli ten termin nie będzie dotrzymany, a wiemy, że jest realny, no to niestety, ale ta milcząca zgoda w zdecydowanej większości tych przypadków będzie możliwa do zastosowania i nie chodzi oczywiście o budowę elektrowni jądrowej. Szanowni Państwo, i ta cyfryzacja i projekty rozwojowe to nie uwierzycie, ale 30% zgłoszeń obywateli. Obywatele piszą do nas, dlaczego moja legitymacja doktorancka nie może być w mObywatelu.
Posiadacze broni tej czy innej kategorii pytają, dlaczego nie mogę mieć jej w mObywatelu? Przecież ta baza istnieje. Przecież i rząd, i ministerstwo MSWiA doskonale wie o tym, że mam pozwolenie na broń. Dlaczego muszę ze sobą nosić ten kawałek papieru? Przecież to jest wydawanie, cały proces i tak dalej, i tak dalej. Więc mówimy o tym, by cyfryzacja rzeczywiście pchnęła nas do przodu. Jesteśmy jednym z najbardziej scyfryzowanych społeczeństw w Unii Europejskiej i możemy jeszcze nadać lepszy ton i większe tempo w tym zakresie. Kryptowaluty, regulacja, właściwe ocenienie tego projektu, który dzisiaj jest na rządzie przez naszych ekspertów. Nie pozwalajmy, by inwestujący w kryptowaluty, ja uprzedzam od razu lojalnie, nigdy nie inwestowałem, nie inwestuję, inwestować nie będę, ale dlaczego Polacy mają inwestować w Czechach czy na Litwie, a nie w Polsce? Dlaczego nie możemy poprawiać naszego bezpieczeństwa energetycznego? I to jest ten piąty blok, który jest bardzo ważny, związany chociażby z ułatwieniem nie wybudowania wiatraka tu czy i ówdzie, bo wiemy, że to rozpala emocje wszystkich, jak mówi się o energetyce, ale chociażby o tym, aby produkcja prądu na własny rachunek przez rolników była realna. Dzisiejsze przepisy mówią o 150 kilowatach bez zgody na przyłącze. To jest niewystarczająco dla 90% gospodarstw rolnych. Ale już zwiększenie tego limitu do 500 kilowatów powoduje, że ten rolnik może być samowystarczalny. Jego produkcja nie będzie obciążona wysokimi kosztami prądu. I takich spraw moglibyśmy mnożyć. Biometan, ułatwienia w zakresie elektrowni gazowych i tak dalej, i tak dalej. Tym wszystkim nasi eksperci będą się zajmować w najbliższym czasie. Szanowni Państwo, kluczowy element, odblokowanie tak naprawdę płatności w segmencie zwłaszcza małych i średnich firm. Dostęp do kredytów jest trudny, wszyscy o tym wiemy, zwłaszcza dla mniejszych. I teraz, jeżeli poprawimy płynność w segmencie małych firm przez uproszczenie tak naprawdę czy drogą mediacji kwestii związanych ze sporami, czy też w ogóle ominiemy spór sądowy poprzez zastosowanie nowoczesnych narzędzi, które będą lada moment wdrażane w Polsce, chociażby na poziomie instrumentu, jakim będzie KSeF, wydaje nam się i mimo wszelkich krytycznych głosów, że to jest naprawdę możliwe, by jeżeli duży nie płaci małemu albo jeden mały nie płaci drugiemu małemu celowo i nie ma między nimi sporu co do wykonania tej usługi, ta płatność naprawdę może być błyskawicznie regulowana. Jeżeli nie, to będzie regulowana z narzędziami egzekucyjnymi. I na koniec dwa bardzo ważne obszary, szanowni państwo. Pierwszy to deregulacja przepisów unijnych.
Wydaje się, i też czytając zapowiedzi pana premiera, iż Komisja Europejska zaczyna rozumieć też potrzebę deregulacyjną i mam nadzieję, że będziemy jako Polska wzorem do narzucenia właściwej narracji i też tempa deregulacji w Unii Europejskiej, raportowanie ESG, kwestie AI Actu, który wymaga przebudowy, byśmy byli konkurencyjni w starciu z gigantami w Stanach Zjednoczonych czy w Chinach. To nie są tematy, które są trudne. Szanowni Państwo, naprawdę jesteśmy w stanie ponownie pokazać drogę, a oczywiście, że w rękach strony politycznej będzie później forsowanie ich czy proponowanie rozwiązań na poziomie Brukseli, ale są one dzisiaj naprawdę dużym, dużym obciążeniem dla biznesu lub ograniczają nasze ambicje rozwojowe. I ostatni punkt bardzo ważny to obronność i bezpieczeństwo. Przy tych gigantycznych nakładach, które dzisiaj jako gospodarka ponosimy i będziemy ponosić na wydatki zbrojeniowe, naprawdę nie widzimy powodów, by nieżyciowe przepisy ograniczały możliwość najzwyczajniej w świecie angażowania polskiego prywatnego biznesu we wsparcie czempionów państwowych, by te budżety były racjonalnie, dobrze wydawane, by tworzyły miejsca pracy w kraju, a niekoniecznie tylko i wyłącznie ograniczały się do prostych zakupów za granicą.
Dajcie znać w komentarzu, który z pomysłów deregulacyjnych podoba wam się najbardziej. Czy rząd będzie w stanie wprowadzić je w życie?